Siemaneczko, z tej strony Piggy Alpha Pony, a to jest odcinek z Home Tycoon. Jak widzicie, jesteśmy tutaj. Continue, skończyłem cały dom. Dzisiaj będziemy to robić. A więc najpierw wyjdziemy, ale poczekajcie. A my widzimy się, jak zaczniemy no. Dobra, jesteśmy już po krótkiej przerwie. O, jak widzicie, już tutaj musimy zaczynać. Inni już mają tak zrobione. Bo my dopiero zaczynamy. I, i może jeszcze... <coughs> A, to fajerwerki. Przepraszam, jak kaszlę, ale jestem chory. I będę nagrywał filmiki wtedy, kiedy będę miał czas. Jak na razie nie mam, bo wariują tam i nie mogę. Ci puszczają fajerwerki. Dobra. Mój, rob- mój nick nazywa się King jeden zero jeden dwa pięć pięć. Mogę wam nawet pokazać. O, to jestem ja. Mogę pięćdziesiąt osób zaprosić, bo mam sto pięćdziesiąt, bo mam sto pięćdziesiąt przyjaciół w Robloxie. Oczywiście. Zapraszam nawet nubów. Mogą mnie zaprosić. To nie tak, że jestem takim już dorosłym youtuberem, jak widzieliście. Jestem już jeszcze takim średnim. Robloxa nie będę nagrywał z kamerką, bo tak będzie głupio. Jedynie to Brawl Stars mogę nagrać. Ale no takie ciekawskie, ciekawe gierki to mogę z kamerką nagrać, takie fajne. Leather, plumbing. Zbieramy na car cover. Jeszcze tylko... Dobra. Zbieram. Potrzebujemy ten garage gate. Tego. Pizza go. Tysiąc to poczekamy jeszcze z tym tysiakiem. Przestaniecie puszczać fajerwerki. I teraz mają auto wszyscy. I jak widzieliście to fioletowe, to to jest najszybsze.
Ja zaczynam od nowa, nie? Dobra, i te, se teraz pozbieram. I co na to, żebyśmy się przejechali? O. To jest takie początkowe. Oto tu będziemy mieli za trzydzieści pięć tysięcy Selimsej Oki. Pozdro mordo. Pozdro, pozdro mordo, że nas same odwodzisz. Dobra. Go to home. Going to home. Um, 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 um. Zaraz, zaraz. To twój dom? Nie, muszę sam wracać. Czekajcie. Dobra. Już jesteśmy. Musimy coś tu porobić. Pizza girl. Dobra. <clears throat> Następny będzie burger. Dobra, ale to, to zbieramy. Potańczę. I sfollowujcie mnie. Follow i following. Dobra? Sfollowujcie mnie. Jak pytacie się, co to jest, no to już wam pokazuję. Troszkę jest marshmallow, ale jak się pytacie, co to za nogi, to jest FNAF Lolbit. Widzicie? <laughs> Dance, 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 dance.
I se tańczymy. Dobra, bierzemy. <clears throat> Bu- bierzemy burger. Ger. Z tej processing, no to będziemy musieli to, no to dwa, siedemset, siedem stówek. Mm. A jak myślicie, że z fioletowej skrzynki najrzadziej wylatują postacie, to jesteście w błędzie. No, jestem, no wprawdzie, ale wydropiłem tarę z tej skrzynki wczoraj, swoje urodziny. Zaraz się pobawimy, Bounce Girl. Ziup, ziup, siemaś. <clears throat> Mm, Ele Place. Hmm. Fajny domek. Widzę, że tutaj się skocha na swoją dziewczynę. Ale wiecie, że miłość w Robloxie jest zakazana? Niestety. Jest zakazana. Przepraszam. No więc czekamy. Dobra, zobaczymy, czy już. Nie, siedemset jeszcze dwie stówki. Dobra. Mm. Zaraz się pobawimy, naprawdę. O, Breakfast Gun Gear. To potrzebujemy dwa tysiące. No to potańczę i was zawołam, kiedy już. Dobra. Już uzbieraliśmy. Bierzemy. I, i jest dwa tysiące.
To jest to. A wiecie, co to jest? Idziemy do typa. Siemasz. Ziup. To tak strzela i tak fajnie się wygląda. Ten nie chce pokazać. To może pójdziemy do tego nubka. Tego nie, bo ten ma tarczę. Elo. <laughs> Co jest? Co? Ten zabije. Dziób, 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 dziób. Dobra, my idziemy. <clears throat> My zbieramy sobie na auto. Siup. Dostał. Dostał! Idziemy zobaczyć jego twarz. <laughs> Doładowujemy sobie dwa tysiące. Idziemy tu kupować. Nie zbieramy, bo to bardzo długo pójdzie. <clears throat> Mirror. Hmm. Fighting. Nie lubię różowego. Dobra, doładowaliśmy się. <laughs> Ziup. Kończymy ten pokój. Window. <clears throat> Carpet. Dresser jeszcze nie. Musimy poczekać.
Bed dresser. Pie... Co? Co? Co mi się stało? Znowu się zbagowałem. Pomocy. <laughs> Czekaj. Dobra, po tak długim wyciąganiu się wyciągnąłem się, ale bug. Co typie tu szukasz? Hm. A ja tylko chciałem przejść. Mhm. Dlaczego się nie odzywam? Bo muszę się skupić na grze. <clears throat> To jest symulator domu. Sym, symulator domu. Hihi. Dobra, następny. Co ty kurde? Wyłaź. <clears throat> To patrz, co się z twoim autem stało. I co?
Jego auto tu. Ej, idziemy zobaczyć, jak to tam z tyłu wygląda. O Jezu! Zniszczyło się. Czekajcie, wolę jak nie. Dobra, jesteśmy. Pytacie się, co ja tam robiłem, odpowiadam, musiałem od nowa. Widzicie? <clears throat> Nie ma tego auta. Wy pewnie teraz w komentarzach piszecie, lub chyba nie ma, bo są wyłączone, piszecie, mogłeś zniszczyć, ale się nie da niszczyć. Pytacie się, co ja zrobiłem, ale odpowiadam, żebym miał z głowy. Który mam level? Co? Skąd? Dobra, zobaczymy, ile mi przyjdzie teraz. pięćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt. sześćdziesiąt dwa, wow. Dobra, co następny? Door. Plus pięć tysięcy, gdy mogę sobie wziąć. Upsi. <clears throat> Sorry, jak nagrywam mobizenem, po prostu nie wiem, jak inaczej.
Siedem stówek. Jak kupujecie to, no to szybciej będziecie zbierać. Nie wiem jak... Może będziecie mieli link w opisie do tej gry. gry. Nie wiem, bo jeszcze jak na razie nie wiem, może jakoś to obczaję. <clears throat> Pytacie się, dokąd są te drzwi do garażu. Widzicie, jak szybko leci. X D. A! Ciaputek się dlapie. Dlapie. Drapie.
Sorry, to była ekipa szkolna. Ekipa szkolna X D, nie. To moi koledzy ze szkoły. Musiałam im się wytłumaczyć. A Asia nawet powiedziała, że mam koronawirusa. Ah. Ja mam jakąś infekcję. Nie koronawirusa, tylko infekcję. <clears throat> O, jeju. Jakaś baba. No nie gadaj. Ja pierdziu. Gdzie mi autem do domu wjeżdżasz? Myślała, że się ucieszę w życiu. <laughs> X D. Ja! Jak równo! Dobra, idziemy dalej. Co to? Light. osiemdziesiąt osiem jest. Dobra, następne będzie tutaj. Oto. Oczywiście to, na co mnie nie stać. Może nie będzie do końca. Może będzie. Dining table. Dobra, moi drodzy. To jest za długie. Mo- niedługo będzie kończone za kilka dni. Dobra? Więc trzymajcie się. Pa, pa!